Pragniemy spajać nadzieję ogniwa, co nam w zwycięstwie grzał ducha i hart, że ty o Polskę będziesz żyć szczęśliwa i każdy syn twój będzie ciebie wart. Później też harcerska z miejsca na miejsce, z wiatrem w tur, od Dniestrów fal, z Tatrzańskich gór, wszędzie nas pędzi, wszędzie gna, harcerska dola nie jest zła. Jeden my trud i jeden znój, bo myśmy zlu wydali bój i wciąż do pracy zew nas gna, harcerska dola nie jest zła. Runą i w lunach sploną pożaru na ziemskim globie flagi czerwone, krzyże kościołów, krzyże ofiarne będą na wieżach grały jak dzwony. I w bezpowrotnym zgubi się szlaku Armia Czerwona i wódz jej Stalin. Na lechickiej ziemi orzeł Polaków od wiecznych wrogów na niej obali. O jasny słońce wodzu Stalinie, zaćmisz jak rychlo w wieków godzinie. Niechaj twa sława nigdy nie zginie, Polsko, twe syny i córki, niechaj jak orły prowadzi z gniazda wiara i każdy krzyż na mogile. Rosja i Kremlu plonąca gwiazda u stóp nam legnie w prochu i pyle.
Ojej, to było dobre. <laughs> Mi się podobało.
Za Niemen het precz, za Niemen het precz, koń gotów i zbroja, dziewczyno ty moja, uściśnij, daj miecz. Za Niemen, za Niemen i po cóż za Niemen? Czy kraj tam piękniejszy, że co wabi za Niemen? Czy kraj tam piękniejszy, kwiecistsze tam błoń, czy milsze dziewoje, że tak tęsknisz doń? Nie śpieszę do dziew, jam śpieszę na gody, czerwone pić miody, z niewiernych lać krew. Chcesz godów, zaczekaj, kochanie ty moje, jagody wyprawię, nasycę, napoję. Patrz, pierś ma otwarta, z niej serce me weź. Krwi mojej się napij, napij się mych łez. Patrz, koń mój porzuca pastwisko i żlób, a w polu zielonym niechybny mój grób. Teraz Wilija naszych strumieni rodzica.
Strumieni rodzica, dno ma złociste i niebieskie lica. Piękna Litwinka, co w niej czerpie wody, czystsze ma serce, kraśniejsze jagody. Wilija, Wilija w miłej kowiańskiej dolinie, wśród tulipanów i narcyzów płynie. U nóg Litwinki kwiat naszych młodzianów, od róż piękniejszych i od tulipanów. Wilija gardzi doliny kwiatami, bo szuka Niemna swego oblubieńca. Litwince nudno między Litwinami, bo ukochała cudzego młodzieńca. Niemen w gwałtowne pochwyci ramiona, niesie na skały i dzikie przestworza, tuli kochankę do zimnego lona i giną razem w głębokościach morza. I ciebie również, przechodzień w oddali, z ojczystych dolin, o Litwinko biedna, i ty utoniesz w zapomnieniach fali, ale smutniejsza, ale sama jedna. Serce i potok, potok ostrzegać daremnie. Dziewica kocha i Wilija bierze, Wilija zniknie w ukochanym Niemnie, dziewica placze w pustelniczej wieży. Teraz jeszcze Polska, bo my znamy tylko jedną zwrotkę, a ja znam więcej.
Jeszcze. Aha.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Później marsz, marsz, to my znamy. Przejdziemy Wisłę, przejdziemy Wartę, będziemy Polakami. Dał nam przykład Bonaparta, jak zwyciężać mamy. Mówi ojciec do swej Basi, cały zaplakany. Słuchaj jeno, poni nasi biją w tarabany. O Matko Polska, o Ojczyzna Święta, my twoje dzieci, twe kruszymy pęta. A teraz o Napoleonie.
Tam jeszcze było o Moskalu.
Napoleon. Usiadł dziadek przy kominie, złożył na krzyż zeschłe ręce, młodym chłopcom opowiada, jak tam było na wojence. Młodym chłopcom opowiada napoleoński rapsod stary, dawne czasy, dawne dzieje, innej siły, innej wiary. Postarzała dawna młodzież, a dzisiejsza licha warta. Nie tak, panie, było kiedyś za cesarza Bonaparta. Tam, gdzie leżą białe śniegi, tam, gdzie płynie Nil zielony, z orlowymi sztandarami napoleońskie szły legiony. Szły legiony napoleońskie, gdzie je wodził kapral mały, aż się niebo uśmiechało, aż się ludy dziwowały. To batalie były dzielne, Częstochowska Panno Święta, plakiwała Matka Ziemia krwawą rosą przesiąknięta. Do ataku jak na gody szła francuska gwardia stara. Vivat France, vive l'Empereur, vive W imię Ojca naprzód wiara. Nie zdobili Napoleona, złote hafty, srebrne chwasty, nosił surdut na mundurze i kapelusz trójgraniasty. Postać pani niby licha, jakaś kusa, jakaś drobna, do zdobywcy Europy nawet za grosz niepodobna. Ale spojrzy na twarz bladą, co zachwyca, to przeraża, w ten czas poszedłbyś do piekła, byle walczyć za cesarza. Kiedy spojrzysz... Tak, to powtórzyłam. <clears throat> Smolne szczapy na kominie oświetlają brudną ścianę, a słuchaczy małe główki bardzo tęskno zadumane. Znać obrazy widzi wojak, aż do grobu niezatarte, o minionych marzy bojach, o cesarzu Bonaparte. Koniec.
Koniec.
Oklaski.
Lubisz kawę?
Ciekawe obejrzeć to.
To by ci mógł, bo niestety nie mogę obejrzeć, bo to jest taki digitalny, to jest inny, inny
Ciekawe. Chcesz kawę? Nie, nie, ja kawy nie piję.
Ja to wszystko z pamięci mam.
ty. Ale to może zobaczyć, teraz możesz ja się zobaczyć, jak to widać, jak jak
Zobacz.